Cześć! Dzisiejsza kolejna propozycja to podroby, do których bardzo zachęcam, żeby przygotować. Zapraszam na wątróbkę, którą przygotuję tym razem z warzywami. Zaczęłam od usmażenia cebuli na maśle. Teraz dodałam paprykę, dodaję pokrojoną cukinię, mieszam, lekko posoliłam, dodaję odrobinę wody i duszę pod przykryciem kilka minut. Nie doprowadzam do całkowitego rozgotowania warzyw, niech one będą lekko chrupiące. Teraz w tym czasie już przygotuję wątróbkę. Warzywa są na małym ogniu, a wątróbkę smażę z obu stron na smalcu. Dodaję do warzyw, przykrywam i cały czas na małym ogniu mieszam. I całość będę jeszcze smażyła, dusiła przez około 10 minut, tak żeby te smaki się fajnie przenikały. Teraz dodaję przyprawy, przykrywam i pod przykryciem około 10 minut duszę. Na koniec garść zieleniny i można zajadać. Naprawdę bardzo polecam, bardzo pożywne jedzenie dla całej rodziny. Jeżeli spodobał Wam się ten przepis, jak zwykle będzie mi miło, jeśli zostawicie łapkę i komentarz. Do następnego razu. Pa, pa!